Siemanko, witam was w kolejnym odcinku grudniowego odliczania. Dzisiaj dziewiętnastego grudnia, no i co? I lecimy sobie oczywiście z naszymi kalendarzami. No i z pewną paczuszką, która do nas przyszła, ale najpierw otworzymy kalendarze, żeby potem otworzyć paczuszkę. E, co tu jest? Może Luton otwórzmy sobie dziesiątkę, żeby zaległy otworzyć chociaż jeden. I dzisiaj jest y, dziewiętnasty, jest, czekajcie, gdzie tu jest dziewiętnastka? Tu. Brentford, okej. Brentford. Dobra. Czwartej może siódemkę otwórzmy. Z Aston Villa, ale nie chce się otworzyć. To jest głupie, to jest głupie w Panini, że mają to tak zrobione, że jest ciężko w ogóle to otworzyć. No ale dobra, poszło jakoś. Dobra, otwieramy. To zamykamy, to leci na bok. Najpierw otworzymy sobie te saszetki, potem otworzymy sobie matchattax. Tak jest, pyk, na bok śmieci. Co my tu mamy? Saka, Wellington i Ice Grealish. Kodzik, jak ktoś by potrzebował. Dynamo i Ultrasonic. No i ostatnia. Game Changer. Trossard go chyba w ogóle nie mam. Musiałbym sprawdzić. Dobrze, i tutaj w naszym kalendarzu dziewiętnastka. Hmm, hmm, hmm. Tu jest. Kto to będzie? Grał w Milanie w dwa tysiące dziewiętnastym? Donnarumma? Chociaż nie, Donnarumma gra z jedynką przecież. No nie wiem, ciekawi mi to. Zaraz zobaczymy. To to jest... A, Theo Hernandez, okej. Fajna karta. Tego Verratti. Tutaj nic specjalnego. Dobra, no i teraz troszkę was obniżam. I to, co lubicie najbardziej, czyli Ekstraklasa, bo widziałem, że wyświetlenia na Ekstraklasie są naprawdę mega fajne. Porównując inne, inne kurde odcinki. Mamy naszą kosę. Dobra. To sobie musimy wyciągnąć z tej folii.
Czekajcie, bo tu jest chyba faktura. Tak jest. Który odłożę sobie na bok. No i dobra, co my tu mamy? Dostaliśmy przewodnik kolekcjonera. No ale taki przewodnik mamy. Co jak ktoś by chciał, mogę mu wysłać, chociaż nie wiem, komu by był potrzebny, ale przewodnik. No i dwa hobby box, hobby boxy od Sportzo. No i co? Te są zafoliowane, wiemy, że nikt tu nic nie grzebał. Zobaczymy, polecimy dziś sobie z jednym, jutro z drugim. Aż dmuchnąłem kamerkę. Jak to ładnie tu otworzyć. Również jak ktoś by chciał takie pudełeczko, na przykład, jestem w stanie wysłać takie. Oczywiście puste. W sensie ktoś mógł zrozumieć, że chcę sprzedać całe. Nie, chodzi po prostu, jak niektórzy zbierają, wiem, że zbierają takie pudełka, to jestem w stanie takie pudełeczko wysłać. Że autentycznie zamknięte. No i otwieramy. Ogólnie tak, tu największa szansa na autograf i karty limitowanych z kawałkiem koszulki. Tak to tu się prezentuje. Gdzie jest ten Team Unit? Wpada jeden na cztery boksy wychodzi na to, tak? Hmm. No dobra, no to módlmy się, że to będzie właśnie ten czwarty boks. Zaraz zobaczymy. Dobra. No i nic, mamy dziesięć saszetek, lecimy sobie, miejmy nadzieję, że jakieś fajne yy, karty będą. Co wam mogę powiedzieć? Na pewno nie opłaca się już zbierać puzli, w sensie bynajmniej w obecnej sytuacji, z jednego prostego powodu, że e, puzzle zostały już wykorzystane. Ostatni puzzle e, znajomy, tutaj nasz, nasza Pro Elite, e, do stu pięćdziesięciu Kasolik, Rivals Forever Żurawski i Zwarta z Stalą, no i z Krakowi e, tutaj zawodnik. Więc zostały wykorzystane. Ostatni, z tego co wiem, ostatni ten znajomy odebrał. Ostatni szybko. Ostatni box, w sensie ostatniego Kowacewicia, ostatni autograf. Ja odebrałem trzeci bodajże od końca, jaki był. Więc udało mi się, ale do stu pięćdziesięciu Sadlok i... I jest autograf! Do dwudziestu pięciu Tomasz Wójtowicz! Wow, wow, wow! Co tu się stało?
O mój Boże! Next Gen, Tomasz Wójtowicz. Gratulacje, otrzymałeś specjalną kartę z, auto, z autentycznym podpisem zawodnika P K O B P Ekstraklasa. Wow! Jeszcze niski limit do dwudziestu pięciu. Jak te Next Geny w ogóle wpadają? Mamy książeczkę. O, skorzystamy z niej. Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Next Geny. Tak, auto jest do dwudziestu pięciu zawsze, dobra. Ale jest mega dobrze. Już w drugiej saszetce. Autos, no elegancko, no to on jest tu. Miejmy nadzieję, że to nie jest ostatni hit. Więc no mówię, z puzli już się nie da nic uzbierać. Ja czekam, aż przyjdzie do nas właśnie ten... Yy... Teraz zapomniałem. Kowacewicz. Aż do nas przyjdzie i zobaczymy, jak to w ogóle się będzie prezentować. Mamy Team Spirit. Team Spirit z Widzewa Łódź. jeden na sto dziewięćdziesiąt. I do stu pięćdziesięciu Starzyńskiego. Szymczak, Rawas, Olkowski, Hanousek, Isak, Czerwiński. Okej, tutaj zaczynamy specjalne. Swędrowski i auto... Co, co tu się dzieje? Patrzcie to! Drugi autograf. Czerwiński. Do stu trzydziestu dziewięciu. Gratulacje, otrzymałeś specjalną kartę z autentycznym podpisem zawodnika P K O B P Ekstraklasa. What the fuck? No co tu się dzieje? Dwa autografy w jednym boksie. To jeszcze jeden rookie i jeden zwykły. Ja pierdzielę, no dobra. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Ale jest grubo, jest naprawdę grubo. Slisz, Łaski, Stępiński, Szkurin, Dakoczy, Spirit i Blazic do pięćdziesięciu. Ok, ładna karta. Dobra. Nie no, dzieje się grubo. Naprawdę bardzo grubo. O, to mi brakowało wczoraj. Za to musiałem dać... To szkodzik sobie możecie wziąć, bo i taki tak nic nie odbierzecie <laughs> niestety. Za to musiałem dać wczoraj trzydzieści złotych, żeby Kowacewicia zamówić. No ale co zrobić? Może jakby kurier się pośpieszył i ta paczka by przyszła trochę wcześniej, to bym nie musiał płacić, no ale... Team Spirit, Piast Gliwice. Tutaj Warta Poznań i Getinger do stu pięćdziesięciu. Okej.
Puzzle fajna sprawa, ale wydaje mi się, że zbyt mało tych, chociaż te karty, no o to chodziło, że mają być takie limitowane. Team Spirit z Radomiaka, Next Gen Kacper Tobiasz i Kochalski do stu pięćdziesięciu. O to chyba chodziło właśnie, że te karty miały być takie, wiecie, a la premium. Siemaszko. Co my tu mamy? Januczkowicz. I jeden na jeden! O Boże, co to jest za boks? Kupacz. Kupczak. Jeden na jeden. One of one. To jest nieprawdopodobne. No to jest boks chyba, który przebija te dwa poprzednie, co miałem. No, <laughs> nieprawdopodobne. Co tu się wydarzyło? Powiedzcie mi, jeden na jeden. Mateusz Kupczak z Warty Poznań. Przecież to jest nieprawdopodobne, co tu się dzieje. Dobra, ja... Szczerze, ja nie mam pytań. Jeszcze dwie saszetki do końca. No ale, o, kolejne puzzle. Też go wczoraj musiałem kupić. Team Spirit. Josue. I Bobek do stu pięćdziesięciu. Josue niestety bez limitu. Dobra, ja nie mam pytań w ogóle. Co to jest za box? Janasik, Bobek, Serafin, Blazić. Chyba święty Mikołaj przyszedł do mnie wcześniej. I jeszcze Szymczak. jeden na pięćdziesiąt. Nie, no dobra. <clears throat> Muszę jeszcze odkaszlnąć. No to, co się stało w dzisiejszym odcinku. Brakowało, wiecie czego, tylko y, koszulki. I to by był boks, którego nie da się chyba przebić. jeden na jeden Kupczak, Wójtowicz na dwadzieścia pięć auto i sygnatura Czerwińskiego na sto trzydzieści dziewięć. No to przecież to jest niepojęte. jeden na jeden w ogóle trafić. Wow, wow, wow. Co ja wam mogę powiedzieć? Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Miejmy nadzieję, że ten drugi box będzie dwa razy lepszy jeszcze, ale no wątpię, że tak się da. No ale co wam mam powiedzieć? To jest po prostu grubo. Ja wam serdecznie dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Dajcie znać, co sądzicie o tych auto, y, autografach i karcie jeden na jeden. No dla mnie jest to coś nieprawdopodobnego, bo takiej drugiej karty już nikt nie będzie miał. No bo jest tylko jedna, no. Naprawdę wspaniale, cieszę się bardzo, ja wam serdecznie dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, siemaneczko i cześć, życzę wam miłego dzionka, no, bo mój jest bardzo miły. dziewiętnastego e, przyszedł do mnie, no, święty Mikołaj trochę wcześniej. Trzymajcie się, siemanko, cześć, pamiętajcie o subie, bo chyba za, za ten odcinek za, zasługuję na suba i moje trafy też zasługują na suba. Siemaneczko i cześć, życzę wam miłego dzionka.